Siemano, z tej strony to ja, Damianop221, witam na moim gospodarstwie. Właśnie, a w dzisiejszym odcinku oczywiście dla was nagrywam fajnego vloga ciekawego. Jak oglądasz, to wiesz, to rozumiesz, wiesz jaki jest tytuł, to nie muszę wam mówić, ale mogę powiedzieć, bo wy tak oczywiście to ogarnialista. Właśnie, chciałem powiedzieć, że sąsiad jest, wszystko załatwi, wszystko jest i można go odwiedzić. I jedziemy go odwiedzić, bo nie mam samochodu. A można akurat z buta pójść dla zdrowotności, żeby się przejść spacerkiem. W sumie z sąsiadem to bym tutaj do niego pojechał i też ja bym mu gospodarstwo pokazał, bo ten sąsiad jest, lubi po sąsiada chodzić i oglądać maszyny, jakie mają. Dlaczego? Bo on chce się dowiedzieć, jakie są różne ciągniki, żeby się dowiedzieć, jakie są nowe ciągniki, których jeszcze on akurat nie wiedział o nich, chce zapoznać się. Ale do mnie przyjdzie, obejrzy gospodarstwo i na herbatę go zaproszę albo na kawę, bo u mnie jest tabliczka zakaz picia alkoholu, tylko oczywiście robota u mnie. A ja sobie idę, holi ławeczka, tutaj ławeczka, ja tu sobie siedzę i Coca-Colę piję, bo ja tutaj tak sobie z nudów sobie siedzę, bo ta ławeczka, kiedy ta ławeczka była takiego jednego takiego pana. On nie taki pan, nie wiadomo co nim się stało, ale opowiadałem tamtym akurat o odcineczku, żeby widzowie akurat wiedzieli, o co chodzi, a ja idę do tego sąsiada. Zapomniałem, jak ten sąsiad się nazywa, ale jak przyjdę, to go akurat się zapytam, bo ostatnio tym sąsiadem akurat rozmawiałem, powiedział, a jak będę miał wszystko gotowe, to mogę cię zaprosić, bo jeszcze akurat remont robiłem w domu i maszyny ogarniałem. I to spoko, ja to powiedziałem, to spoko, mi się nie spieszy, to ja poczekam. Trzeba najszybciej zrobić dokładnie, żeby było skończone i wtedy przyjdę, to odwiedzinki zrobię. Zapytałem się tego pana, czy mogę nagrywać, on się zgodził, powiedział, że lubi nagrywać. Powiedział, że kiedyś sam kiedyś nagrywał, ale hasła zapomniał. Powiedział, że chciał nagrywać vlogi z gospodarstwa, ale hasło zapomniał. Widziałem, jak traktor jechał, a ja wiem, które gospodarstwo to to, co na kamerze akurat pokazuje. Dzień dobry. Pomachałem, syknąłem, bo tu dzwonka nie ma. Powiedział, że zamontuje kiedyś w przyszłości dzwonek. Że tutaj prąd do dzwonka będzie, żeby... A on na baterię chyba kupi albo na prąd. Zobaczymy, co on wykpinuje. Opowiadał mi o tym akurat.
O, dzień dobry, słucham pana.
Dzień dobry, dzień dobry. Przypomnij mi, jak się nazywasz, bo wyleciało mi z głowy.
Rafał Sołtys ls.
O, siema, witam. Dzień dobry, dzień dobry, nie siema, bo my tak dobrze się nie znamy. Otworzysz? Bo ja... Bo przysłałem ten, zobaczcie, jak ty gospodarzysz. Przysłałem odwiedziny gospodarstwa. Przysłałem odwiedzić nowego sąsiada i lepiej bardziej poznać sąsiada. Co tam sąsiedzie słychać dobrego dzisiaj ten piękny dzionek?
Ale fajnie. Właśnie kupiłem sobie, mam maszyny fajne.
A byś pokazał, bo ja widzom obiecałem, że sąsiada pokażę. I za to przyszłem prezentację zrobić.
To zapraszam. Tu coś jest?
Pewnie jest. Jest. O, warsztat masz.
A trzeba...
Ty warsztat tutaj prowadzisz? Jak mi się coś zepsuje, to będę mógł do ciebie przyjechać, a ty tam podłubiesz i co posprawdzasz w ciągnikach.
Tak. Ale to trzeba innymi drzwiami wejść.
Aha, dobra, to pokaż którymi. Bo ja nie wiem, co tu masz.
Dobra. Dobra. Tu jest Ursus 350, ładna.
No. Ładna, ładna. Czerwona. A dlaczego ciemniejszy kolor nie wziąłeś, tylko taki jasny? Oczy boli. Ja lubię ciemny.
Bo taką 60 mam na wsi.
A taką, co tu teraz jest, aha. Taka musi być i taka ta. Ale chodziło Rafałowi, ale w farmingu. Bo on w realu ma taki sam kolor, taki czerwony, ale 60. Mówię o w realu. A jak Rafał powiedział, to to było dotyczące farminga. Ale brudne. Gdzie ty takie jeździłeś, że brudne?
W błocie.
Po błocie?
Tam musiałem parę spraw połatwiać.
Aha. Mówiłeś, że biznesowe papierami do urzędów jeździłeś.
No.
To jest, widzowie, samochód marki Lizard. Jaki to jest Lizard Pickup? Fajne autko. A chciałem jakiś samochód kupić, ale w okolicy były brzydkie i mi się nie podobały. Chłop miał Lizarda na sprzedaż, ale też mi się nie podoba. Ale ten to był ładny, bo ładny kolor miał. A co tu masz?
Tajemne przejście.
<laughs> Tajne zejście do innej krainy, do krainy Narni. Jak Safa. Ładna.
30.
Bardzo ładną srieskę masz. Taką samą kiedyś miałem. Z dachem. Mam, ale jest u mechanika. On będzie oczywiście w kolorze czerwonym. Będę remont robił. Ten Jaro będzie akurat mi remont robił. Czyli Filicek. Jaro Filicek gospodarz.
Tu przyczepa.
No, nowa widzę, nowy nabytek, bo widzę, że nowa. Nigdy takiej na wsi akurat nie widziałem.
Nowa, nowa.
Branter.
I coś jeszcze ciekawego masz, szefie? Tu masz nasiona, nawozy, silosy. Tu silosy słanny, nowy min.
Karcher.
Miałem za karcę, ja też mam karcera. Każdy się dorobił karcera i ma.
Siewca.
Jak masz samochód, to też karcer. Żeby mieć samochód.
Kultywator. Siewnik.
Taki sam mam. Rozsiewacza też mam, taki sam, tylko inny w koloru.
Pług.
O, siemnik konny, Hasia.
Rozsiewowy.
Taki sam mam. O, a wiedzę, on jest obracany. Że jak jedziesz, wykręcasz, obracasz, wiesz o tym? Bo pewnie nie wiedziałeś o tym.
Wiem.
To fajnie, że wiesz.
No i co? To betoniarka?
O, betoniarka do zaprawy. Chyba po zaprawę robisz. Tutaj sadzasz nasiona, ziarna i jakiś płyn sadzasz i robisz wszystko pod siewy, tak?
Tak, tak.
Aha, a co tu jest? Psa wypuściłeś, żeby mnie pogryzł? A tylko wiedzę, ja wiedzę, nie boję się psa, tylko tak powiedziałem na żartu, bo ja też mam psa, ale w domu.
A lubisz ty psa jakiegoś? Osia, ta czemu nie mogę tu tego domu wejść?
Tej wersji się nie da wejść, bo tak zostało zaprojektowane i tak musi żyć. Inna wersja gry. Stary Farminga tak nie było, dopiero od 19. Taka funkcja wejścia. Było, ale na amerykańskiej, brazylskiej mapie. Można było wejść. O, tu je mas.
O.
A co tu? A co tu?
Szkoda mi grzecznych tych bachorów.
<laughs> A, jak sąsiad będzie patrzył za oknem? <laughs> Ma. I na niebieski zadzwoni. Chyba mini ogródek z drzewkami. A coś jeszcze ciekawego masz?
Nie.
Masz!
Zastanawiam,
A tutaj?
czemu tu nie mam bramy.
Nie wiem. A, wiem dlaczego, bo ja tu dłużej mieszkam. Kiedyś tego nie mówiłem. Tomek Selczyk kiedyś tutaj samochodem tu cofał i bramę rozwalił. I kawałek płotu wygiął. I uciekł miejsca zdarzeń.
Mhm.
Sprzedał gospodarstwo i uciekł. I powiedział, nie będę naprawiał tego, jak ktoś kupi gospodarstwo, niech za mnie to zrobi.
No.
A za plecy tam z tyłu? Tego nie widziałem, ale przypominam ci. Bo pewnie ci z głowy wypadło. A kombajna masz? Czy będziesz kupywał?
Nie. Nie, jeszcze nie mam.
Aha, chyba zaplanowany zakup będzie kupywał jeszcze dopiero, trzeba poczekać. <clears throat> O, kury masz. Jajka zbierasz?
Nie wiem jak.
Podchodzisz i samo siebie, tylko po nim chodzisz i samo automatycznie zbiera.
O, u mnie też będzie pokazywało na górze po lewej stronie. Taka ikonka oczywiście narysowanego jajka. Ja też biorę dla siebie. Ale na tego sąsiada i na mnie to też na konto pójdzie te jajko.
Byliśmy.
Pokazuj coś jest, a co ma. <laughs> Nie wiem co to jest, ale widzowie napiszcie w komentarzu, bo mnie to ciekawi. Nie da, trudno. Pewnie kura tak też zniosła.
O, kury.
Eleganckie kury masz. Ja kur nie mam. Bo ja zawsze swojskie jajka kupuję. U takiego chłopa, bo ja świniaki hoduję. Potem pan zobaczy moje gospodarstwo, to pan przyjedzie, to pan mnie odwiedzi, nowego sąsiada. To lepiej się poznamy. A zaplecze z tyłu pan miał pokazać. Ja pójdę, to zobaczę, jak pan nie chce pokazać. Nie, nawet duże miejsce ma, a tam z tyłu mogę otworzyć, czy mogę mieć pozwolenie? O, tu takie jakieś wielkie drzwi, wrota są. Chyba do Mordoru. Władcy Pierścieni.
No. Proszę bardzo.
O, fajne miejsce, tu pan by mógł kombajna parkować. Tylko trzeba wymierzyć, sprawdzić, czy tutaj się zmieści. A tu jest jakoś pod maszynę. Pewnie tutaj wózek można jakiś parkować. Taka przenoszona pod header. Ja pójdę tutaj zamknę. Bo chcę być dobry, uprzejmy i dobry uczynek zrobić. Ja też zamknę, żeby pan się nie męczył. I co, pan z buta chce iść do mnie, czy pan chce podjechać do mnie?
Jadę może.
A czym będzie pan jechał? Bo ja z buta idę. Ja będzie pan...
55.
Aha. No ale jak pan będzie jechał, ja tu otworzę, dobra? Przepraszam, że rządzę się u siebie, ale wyjątkowo tak. Gościniec, ugości się jakbym był u siebie. Dobra, pan niech jedzie, ja pójdę z buta, bo tak i tak widzom obiecałem, że z buta pójdę i wrócę. Wrócę, to nie mówię, ale przyjdę, ale wrócę też z buta.
Co masz wziąć na jedną
Dobry uczynek trzeba zrobić.
No woda, no.
Z buta pójść.
No.
Trochę szybciej pójdę. Pobiegnę trochę kalorii akurat sobie, akurat
Pół.
Ile masz wziąć wody?
spalę. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. A ja sobie biegnę.
Ile masz wziąć tej wody?
3 litry.
3, a ile to jest 3 litry?
3 butelki.
3 litry to jest dwie butelki.
Rozmawia z sąsiadką.
Naleję ci teraz i tu ci postawię wodę, ale ty już To idź się myj, dobrze? Bo się nie naszykowałeś nic na jutro, a jest godzina 10. I budzik na 7.
Dobra, przygotowałem się.
A ja pójdę na chwilę do domu. Coś tam w domu porobię. Jak sąsiad przyjedzie, to mi powie. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Rafał Sołtys LS rozmawiał ze sąsiadką. Bo trzeba te sąsiadów innych też poznać. Ja wysłałem na chwilę sprawdzić, otworzę mu bramę, żeby on akurat wiedział, bo on do końca tej wsi nie zna, bo tutaj jest nowy, on tylko te tereny tam wokół siebie zna, bo i do miasta najczęściej jedzie, a w tych terenach nie był jeszcze. O, jedzie. Tu. Myślałem, że traktorem przyjedzie, mówił, że 55, a pewnie odmyślił się i zmienił zdanie i postanowił samochodem przyjechać. Ja poważny oczywiście polski ten obywatel samochodem. Zamknę, bo to cyganie chodzą i kradną. Nie wiem co kradną, ale tamtemu ukradli kiedyś bizona. Jakiemuś tam sąsiadowi innemu.
No.
Tu chodź, nie rządź się u mnie, bo zgody nie ma. Dobra, chcę zobaczyć moje gospodarstwo? Potem do domu pójdziemy.
No.
Dobra, chodź tutaj, tutaj bardzo interesowne. <clears throat> Takiego lejka mam, taki sam, tylko inny kolor. Mi się taki kolor się podobał, to ładnie. I jak fajnie tutaj w środku mam.
No. Fajnie, fajnie.
Dobra, chodź, bo cię zamknę i jak ty wyjdziesz. Bo tylko o zewnątrz, a nie w środku. W środku się nie da otworzyć i zamknąć. Tutaj mam jeszcze do góry, chcę na górę wejść. Bo ja mam tu takie miejsce na belki. Małe, ale własne i fajne.
Ale
Co ty tam robisz? Chodź.
bawi się.
Lepiej się nie baw tą drabiną. Widzisz? Widzisz? Takich rzeczy nie rób.
O.
Nie łaź mi po dachach, bo zlecisz.
O.
Bo się zatruje terminem. Tym dachem.
Dawno nie chodziłem na takich terenach.
Pranka mu zrobię. Chodź tutaj. Do góry wejdź, potem spacja i skaczesz. Jakbyś zapomniał akurat oczywiście. Ja tam chcę ten strych pokazać na słomę i siano, na kostki. Kostki kiedy przyszło nie będą, zobaczymy. Rafał Sołtys LS będzie miał, to mu się, od niego się pożyczy pracę. My będziemy, jak ja czego nie mam, co on nie ma czego, to będziemy akurat na zmianę sobie pożyczali. Po drabinie wejdź, odwróć i skocz.
Dobra, już. Idę stąd.
Chodź.
Dobra, ładnie jest.
Chodź tutaj. A to nie patrz, bo to... Jak byłem mały, to na tym się huśtałem. Za dzieciaka zostało. A tu patrz, jaki traktor piękny. Legenda. Czeska. Zgadnij, co to za traktor.
No ładnie, to ładnie.
Zgadnij, co to jest za marka traktora, czy się znasz.
No Zetor.
A jaki?
411, 411.
A wiesz, że jest taki sam, tylko w wersji Ursus? Siewnik Amazone.
O,
Widzowie, ja też akurat dla tej prezentacji robię oczywiście dla nowych widzów, którzy jeszcze mnie oglądają. Taki sam, rozpoznajesz?
tak.
Bo on tutaj już pracował, bo ponieważ ja mam pola już posiane, ja tobie tutaj akurat pomogę, tylko razem zrobimy, ty mi zapłacisz za usługi, za pomoc. Dobra, chodź tu. Taki traktor mam, 60. <clears throat> Taki jak ma ten Joker Farm, tylko inny kolor. Kabina taka sama jak Joker Farma.
No.
XD. Jak 60 fajna. Miała być żółta, miała być żółta, ale postanowiłem czerwoną tak.
Fajna, fajna.
Ale kiedyś pewnie... O, a ten Zetor, ten Ursus jest po remoncie. Remont robiłem niego.
No tak.
Widzicie, jak zadbany jest, bo po remoncie ja robiłem tak jak oryginalnie z fabryki wyjechał. A, byłem na majówce, widzowie, ale nie nagrywałem odcinka, bo chciałem trochę akurat prywatności, bo pojechałem sobie na odpoczynek majówkowy. Takim znajomym jednym, który nie chciał, żeby ja nagrywał go, ale nie nagrywałem, to wypad prywatny. A tu stara przyczepa. Taka niemiecka konna przyczepa, taka można tak powiedzieć, bo moje drewniana, jak coś drewniane, to i konne, według mnie. Tutaj mam te knury, tak na Podlasiu się mówi. Świnia, prosięta. Sąsiad, taki jeden sąsiad mówi, że ja dziki hoduję. <laughs> Armia dzików. A tu mam wiatę na kombajn. Chodź dalej. Tu dwukółówka, jeżeli będzie potrzebował, to ja ci ją pożyczę. Dobra?
No dobra.
Tutaj nic nie ma. Jak będzie nasiona chciał sobie, to mi wszystko mu dzwoń do mnie. Tutaj mam te. Tu kiedyś były te krowy, kiedyś były. Ale już krów nie mamy.
Poszliśmy w te świnie. A akurat pod mięso, tylko stary wiek świni to pod mięso idzie. Tutaj ogniownica jest, to obornik mam. A tu jest nowa przyczepa. Jest używana, bo był ten, bo na usługach byłem u kumpla i musiałem mu trawę zbierać. Jak ci się podoba ta przyczepa? Jak będzie potrzebował, to też mogę ci pożyczyć, bo będziesz miał na handel. Na handel słomę, siano, to wtedy akurat to się zarobi z tego akurat pieniążki, będziesz mógł kupić nowe nabytki.
No.
Tylko tutaj się nie przewróć, bo tutaj wodę im nalewam. Tylko beczki nie mam, ale trzeba kupić kiedyś z czasem beczuszkę. Jak się gospodarstwo podoba, jak się zaprezentowałem tobie, nowy sąsiedzie?
No. No super, a moje jak tam?
Twoje to ładne masz, ładne, mi się podoba. Staniesz tutaj, zdjęcie ci zrobię, o tutaj przy knurach, bo do miniaturki potrzebuję. Przy traktorze, a nie, chodź przy traktorze, bo one są dzikie jakieś. Bo wczoraj mnie świnia zaatakowała. Przy jakim traktorze byś chciał zdjęcie?
Tu.
Dobra, ja otworzę i wejdę, dobra? A wiesz, że tu są w tym traktorze animacja, że drzwi będą się ruszać, bujać się. Widzisz? Przy zamkniętych drzwiach czy przy otwartych?
Ciekawe, czy u mnie się da.
Da się, bo to ten sam model jest. Dobra. Dobra, dawaj, ja zdjęcie ci zrobię.
Co?
Odwróć się. Plecami całej zrobię, żeby ja ci zrobił zdjęcie. Poczekaj, bo coś wlazłem. Trochę odejdź trochę, żeby Zetora jeszcze było widać. O, jest zajebiście. Powiedz, akcja. Zrobię ci zdjęcie.
Akcja.
Chciałem poinformować Rafał Sołtys, ale zrobiłem ci zdjęcie. Przy kawę czy herbatę byś chciał? Kawę czy herbatę, bo trzeba cię ugościć jeszcze.
Nie no, herbatę.
Kawę zrobić czy herbatę, co byś wolał?
Herbatę.
Dobra, okej. Pożegnaj się z widzami, ja nagrywałem.
Elo, elo, do zobaczenia w następnym odcinku Rafał Sołtys ls.
Elo, elo, do zobaczenia w następnym odcinku z tej strony Damian OP221. Widzimy się w następnym odcinku. Nowe, wesołych świąt, nara, elo, papa, Merry Christmas. Nara.